Gibraltar to idealne miejsce na jednodniową wycieczkę. To nieduże terytorium należące do Wielkiej Brytanii kryje bogatą historię, niezwykłe krajobrazy i wiele atrakcji. Jeśli przyjeżdżamy autobusem z Hiszpanii, musimy wysiąść w miejscowości La Línea de la Concepción, a następnie pieszo przejść granicę. Kontrola na granicy jest szybka i bezproblemowa. Dużym plusem jest to, że nie potrzebujemy paszportu. Wystarczy dowód osobisty. Aby dostać się na Gibraltar, musimy przejść ulicą Winstona Churchilla, która prowadzi przez środek lotniska. Na czas startów i lądowań droga jest oczywiście zamykana. Z powodu silnych wiatrów wiejących na Gibraltarze jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych lotnisk na świecie. Choć oficjalnie jesteśmy w Wielkiej Brytanii, ruch, tak jak w Europie, jest prawostronny. Po drodze przechodzimy przez bramę Landport, która kiedyś była jedyną drogą prowadzącą do miasta od strony lądu. Gibraltar ma własną walutę, funt gibraltarski, którego kurs jest identyczny z kursem funta brytyjskiego. Funtami gibraltarskimi nie można jednak płacić nigdzie indziej w Zjednoczonym Królestwie. Kierujemy się na główny deptak, ulicę Main Street. To dobre miejsce dla miłośników shoppingu, można tu bowiem spotkać wiele sklepów znanych brytyjskich marek. Gibraltar to bardzo zatłoczone miejsce, nie tylko ze względu na dużą ilość turystów. Jest to jedno z najgęściej zaludnionych terytoriów na świecie. Ma niecałe 7 km² powierzchni, a mieszka na nim ponad 30 tysięcy ludzi.
Przed siedzibą gubernatora Gibraltaru następuje uroczysta zmiana warty. Budynek ten nazywany jest The Convent, czyli klasztor, ponieważ jeszcze w XVIII wieku rezydował w nim zakon franciszkanów. Dziś jest to siedziba najwyższych władz Gibraltaru.
Sentry, answer for your post. Number one post, Governor's Guard. All's well, Corporal. Number one post, Governor's Guard, Corporal. Sentry, pass.
Honory odbiera gubernator Sir David Steel. Jest on przedstawicielem brytyjskiego monarchy i pełni rolę głowy państwa. Choć Gibraltar jest terytorium zależnym od Wielkiej Brytanii, ma dużą autonomię, w tym własny parlament, Radę Ministrów oraz niezależne sądy. Powoli zbliżamy się do kolejki linowej, którą można wjechać na skałę gibraltarską. Kolejka do kolejki jest jednak długa, a wagoniki są małe i nie zabierają zbyt wielu osób. Warto więc ruszyć pod górę piechotą. Po drodze mijamy pomnik słupów Heraklesa. W ten sposób starożytni Grecy nazywali skałę gibraltarską i górę znajdującą się w Afryce, po drugiej stronie cieśniny. Według mitologii słupy ustawił Herakles podczas wykonywania 10. z 12 prac. Dla starożytnych wyznaczały koniec Morza Śródziemnego, jak również granicę między światem znanym a niezbadanym. Powoli wkraczamy do Królestwa Makaków. To już teren rezerwatu przyrody, musimy więc zapłacić 19 funtów za wstęp. Pierwszą z atrakcji, jakie można spotkać po drodze, jest most wiszący Windsor Bridge. Ma 71 metrów długości i jest zawieszony nad głębokim na 50 metrów wąwozem.
Wkrótce docieramy do muru Karola V. Zbudowany został w XVI wieku po ataku tureckich piratów. Miał za zadanie chronić miasto przed podobnymi napaściami. Dziś znany jest głównie z tego, że okupują go makaki. Trudno powiedzieć, czy na szczycie bardziej przykuwają uwagę widoki, czy małpy. Mnóstwo małp. Są na tyle sprytne, że potrafią wskakiwać turystom na plecy, rozsunąć suwak w plecaku i ukraść ze środka jedzenie, mimo że jedzenia mają aż nadto. Za ich dokarmianie grozi grzywna w wysokości aż 500 funtów, lepiej więc tego nie robić. Na szczycie skały gibraltarskiej możemy przejść się po Skywalk, czyli szklanej platformie zawieszonej nad przepaścią. Podobno może ona wytrzymać ciężar aż 340 ludzi. Cóż, wypada uwierzyć na słowo.
Na południu skały gibraltarskiej znajduje się bateria O'Hara, jedna z historycznych fortyfikacji na Gibraltarze. Została zbudowana w 1890 roku, gdy Gibraltar był kluczowym punktem strategicznym Imperium Brytyjskiego. Była częścią kompleksu obronnego, który miał chronić wejście do portu Gibraltaru oraz kontrolować dostęp do cieśniny. Krótki spacer i już jesteśmy w następnej atrakcji, jaskini Świętego Michała. Choć w skale gibraltarskiej jest ponad 200 jaskiń, ta jest najbardziej znana i popularna, gdyż została udostępniona zwiedzającym. Co roku odwiedza ją prawie milion gości. Podobno zamieszkiwali ją już Neandertalczycy 40 tysięcy lat temu. Dzisiaj znajduje się tu sala koncertowa, a ściany oświetlone są barwnymi iluminacjami. Jaskinia swoją nazwę zawdzięcza formacji skalnej, która przypomina postać Archanioła Michała.
Czas wrócić na powierzchnię. Jesteśmy już na północnej części skały gibraltarskiej, skąd rozciąga się widok na lotnisko i hiszpańską miejscowość La Linea oraz oczywiście na wszechobecne małpy. W okolicy znajdują się tunele Wielkiego Oblężenia. Powstały w latach 1779-83, kiedy siły Francji i Hiszpanii próbowały zdobyć Gibraltar. Większość tuneli została wydrążona ręcznie, skałę wysadzano również przy użyciu ładunków wybuchowych. Początkowo tunele miały głównie usprawnić transport dla wojska, ale szybko okazało się, że otwory wentylacyjne stanowiły idealne miejsce do zamontowania dział. Dzięki temu północna strona Gibraltaru i pas graniczny mogły być lepiej chronione przed atakami obcych wojsk.
Walls and to within a short distance of an
Wielkie Oblężenie zakończyło się w 1783 roku. Gibraltar pozostał niezdobyty. Od tamtego czasu Hiszpania nie próbowała go już podbić. Mieszkańcom Gibraltaru również nie spieszno do przejścia pod władzę Hiszpanii. W referendum z 2002 roku prawie 99% mieszkańców zagłosowało za pozostaniem pod zwierzchnictwem Wielkiej Brytanii. Po drodze mijamy zamek Maurów, a dokładniej jego wieżę, na którą można się wspiąć. Ja akurat trafiłem tu chwilę przed zamknięciem, więc nie wszedłem na szczyt, ale chyba nie ma czego żałować. Widok spod wieży też jest niczego sobie. Do miasta jest już blisko, możemy więc powoli udać się na zasłużony odpoczynek. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do odwiedzenia Gibraltaru. Moim zdaniem naprawdę warto spędzić tu przynajmniej jeden dzień.